No dzień dobry. No mamy już naszą gnojóweczkę. Mamy już naszą gnojóweczkę, Michalina. No nic, nic nie pachnie. Woda lekko brązowa. Wrzucaliśmy tu pokrzywy, wrzucaliśmy tu przekwitłe byliny, wrzucaliśmy wszystko z kuchni, wszystkie obierki. No i jak widać, dyfuzor od czasu do czasu się włącza, napowietrza tą wodę, miesza i to wszystko się pięknie kompostuje. Taki kompostownik płynie. Zbiornik był wypełniony do tej pory tylko do połowy. Teraz dolałem tu wody, deszczóweczki i będę to już wypompowywał na działkę, na grządki, bo troszeczkę popadało. Jest już sierpień, można zasilać wszystkie krzewy i kwiaty, i drzewka owocowe. Pięknie to jeszcze będzie rozmnażało się, rozmnażało się i zasilało nasze roślinki, bo tu nie tylko mamy składniki pokarmowe, ale mamy także wiele, wiele tysięcy różnych bakterii, różnych organizmów, które będą użyźniały naszą glebę. I wszystko to, co z działeczki, możemy wykorzystać do robienia takiej gnojóweczki. Nie śmierdzi to, tak jak kompostownik, tak, albo odpady we workach i jest doskonałym nawozem. Myślę, że dzięki temu pomysłowi takiego kompostownika, mam tu ponad tysiąc litrów, będę mógł sobie podlewać ogródek. Możemy to wybierać ręcznie, punktowo, dając wiaderkiem pod każdą roślinkę. Ja sobie tu zatopiłem taką zwykłą pompę, szambówkę do brudnej wody i teraz będę to wypompowywał z powrotem do tego. Pompę ustawiłem sobie tak, że nie więcej weźmie niż połowę zawartości zbiornika. Potem dorzucę znowu jakiejś substancji organicznej powstałej z gospodarstwa domowego i jeszcze na zimę na pewno raz czy dwa razy będę taką gnojówkę miał. O, pompa skończyła mieszać, tak, i teraz ją uruchomimy. No i mamy już nasz kompost. Słuchajcie, bez szpadla, bez łopaty, bez zbytniego wysiłku. Ja sobie będę trzymał wąż i po prostu będę lał swoje byliny, drzewka, kwiaty, wszystko, tak jakbym podlewał ogródek. Nawozem, który mogę mieć w dowolnej ilości, tylko kwestia tego, ile tego będę potrzebował, ile tego zrobię. Prawda? Wszystko to, co urosło na działce, trafia na nią z powrotem w postaci naturalnego nawozu, jakim jest kompost, albo inaczej mówiąc gnojówka, nie? Bo to bardziej wygląda na gnojówkę.
No, biohumus można też to nazwać, tak?
No. Czujesz coś, Michalina?
Nie.
Poza tym, że pięknie pachnie, bo rośnie?
Nie.
Nic nie czuć. Nic nie czuć. Żaden sąsiad nie będzie się skarżył. Mogę lać po roślinkach. Oczywiście w takie deszczowe dni, nie w takie upały, bo nawet lejąc podczas upału można roślinki poniszczyć zwykłą, czystą wodą, a co tu dopiero gnojówką. A masz, Aster, napij się do woli tej super gnojóweczki. Możemy tu wrzucać skrzyp, pokrzywy, wrotycz, wszystkie zioła.
Czyli warzywnik też będziesz podlewał?
Też będę podlewał wszystko. Wszystko od dzisiaj będę podlewał moją gnojóweczką, żeby mi to wszystko pięknie na wiosnę z powrotem rosło. Moje dynie, moje ogórki. Ja myślę, że jak poleję nawet po tych ogórkach, wiesz, a dodam tu wrotyczu, dodam tu pokrzywy, to nie będą chorowały. Tak na tego moczniaka i te ogórki będę miał dłużej. Pomidory jak podleję taką gnojówką, to też myślę, że zaraza ziemniaczana będzie trzymała się z daleka, bo muszę wam powiedzieć, jak roślina silna, jak roślina ma to, co potrzebuje, jak roślina ma nawóz organiczny, to taka roślina nie choruje. Zobacz, Michalina. Piękny, jak kawa, nie?
No nie, jaśniejszy.
Jaśniejsza. No słaba kropa, taką jak ja lubię.
Mhm.
Bo lubię, bo lubię kawę do picia, nie do jedzenia.
No, dużo mleka.
No i zobaczcie, mogę sobie lać z tego tysiąca litrów na całą tą grządkę. Ile zechcę. Azalie, rododendrony, hortensje, świerki, rudbekie, floksy, liliowce, piwonie. Nie trzeba nosić obornika, nie trzeba jeździć po sąsiadach. Ten obornik można mieć własny. Mamy taki produkt w sklepie. Już żeśmy dopracowali do końca. Tylko bez tej pompy, bo nie wiem, czy ktoś chce to wylewać mechanicznie, czy ręcznie za pomocą wiaderka. A na pewno jakby, wiesz, tam do tych drzewek co daleko, nie, to ja sobie zaniosę wiaderko. Ale tu jak mam roślinki wszystkie w jednym miejscu, to po prostu będę je podlewał tą gnojóweczką z węża. O, co? Niech się leje, niech się leje. Mam tego tyle, że niech się leje. Na pewno nie przedobrzymy, na pewno nie przedawkujemy taką gnojówką, takim kompostem. I wcale się nie spociłem.
Do zobaczenia.